Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco po ostatnim filmiku dietetycznym. Filmik osiągnął duży sukces od razu, to było tylko 2 dni temu. Mam bardzo dużą oglądalność, wiele łapek w górę, więc idziemy za ciosem i nagrywamy następny. Dzisiaj będzie rybka, makrela, ale ona nie będzie takim głównym składnikiem. Jeżeli jesteście wegetarianami, to możecie po prostu się jej pozbyć i zrobić sobie same takie warzywka, taką sałatkę z warzyw. Może to być jako lekki lunch. Jeżeli sobie zrobicie troszeczkę większą porcję, to może być danie obiadowe, chociaż będzie podawane na zimno. Oczywiście wybór należy do Was. Ok, więc zaczynamy. Dobrze, najpierw będziemy musieli sobie pokroić kalafiora. Kalafiora, ja mam takie malutkie, właśnie nie wiem jak to się nazywa, różyczki, główeczki. I kalafiora będziemy jeść na surowo, kochani. Ale go sobie najpierw zamarynujemy w pomarańczy z odrobinką chili. Dobrze, więc kroimy go po prostu w plastry. On jak się nam pokruszy, nie przejmujcie się tym. Niech się sobie kruszy. Powstaną nam takie mini drzewka właśnie. O. Dobrze, następnie musimy zamarynować kalafiora. Nie wiem, czy kiedykolwiek jedliście takiego kalafiora. Ja dopiero na to ostatnio wpadłem, próbowałem i smakuje naprawdę fajnie. Daje fajną chrupkość. Czyli musimy wziąć pomarańcza i go zetrzeć na tarce, czyli potrzebujemy tylko skórkę. Ok, następnie tutaj mam chili, które posiekałem sobie w bardzo drobną kosteczkę. Nie za dużo. Oczywiście chili jest bez pestek, także nie będzie za ostre. Dodam odrobinę octu balsamico.
Tylko troszeczkę
Tylko troszeczkę, tak jest.
i pokroić pomarańcze.
Teraz wyciskamy pomarańcza.
Pomarańcze.
Sok jest wyciśnięty. Teraz damy sobie odrobinę cukru,
Żeby było słodziutkie.
szczyptę soli i pieprz.
I pieprz.
Ok, teraz mieszając wtłaczamy sobie oliwę z oliwek i powstaje nam taki dressing.
Potrzeba jeszcze dodać odrobinę cytryny, żeby nam dodała troszeczkę kwasowości. Będziemy serwować to z rybą, więc musi być lekko kwaskowo. I teraz zalewamy naszego kalafiora tą marynatą. Mieszamy go i nasz kalafior jest gotowy. Ok, następnie musimy się zająć naszą rybką. Rybkę jest dobrze sobie rozkroić taką górę. To jest zwykła wędzona makrela. Taką podejrzewam, że każdy może dostać w większości sklepów. Tutaj w Anglii możemy mieć troszeczkę problem, ale tu w Anglii kupujemy taką filety z makreli wędzonej. Często są takie obtoczone takim grubym pieprzem. I ona też jest naprawdę dobra. Ok, więc rozdzielamy je. Teraz musimy się pozbyć. Tutaj idą ości po tej stronie. Podejrzewam, że większość z Was takie rzeczy wie. I teraz z takiego fileta tą skórę po prostu zdejmujemy. Teraz tak, musimy odwrócić, musimy się pozbyć ości. Tutaj po środku powinny być ości i właśnie są, jak widzicie, znajduję co chwilę po jednej. Następnie musimy przygotować ogórka i zrobimy z nim dokładnie to samo, co zrobiliśmy z cukinią w ostatnim filmiku. Czyli takie kawałeczki sobie. Następnie zrobimy dressing do sałatki. Używamy znowu fat free jogurt, czyli beztłuszczowy, 0%. I tutaj mam dużo posiekanego bardzo drobno koperku i dajemy mnóstwo jego. Pieprz, odrobinkę soli i teraz to wszystko mieszamy. I tutaj też możemy dodać odrobinę oliwy. To jest oliwa z oliwek, więc to nam nada takiej troszeczkę lekkiej goryczy, takiej oliwkowego smaku. Próbujemy i mamy koperkowy jogurt. Teraz następna rzecz. To będziemy potrzebowali segmenty z pomarańcza. Ja już kiedyś w jakimś filmiku Wam pokazywałem, jak to robić, ale teraz również mogę pokazać. Więc odcinamy górę i spód pomarańcza. I wtedy jedziemy sobie nożem tak dookoła. I tak sobie obkrawamy tą skórę wokół.
I w tej chwili wycinamy właśnie segmenty. Czyli robimy ciach pomiędzy takimi każdą błonką. Trzeba tak sobie po prostu wycinać. Ciach. Ciach. Jeżeli uważacie, że to jest marnotrawienie pomarańcza i lubicie te błonki, to po prostu pokrójcie go w plastry. Ok, kochani, wszystko mamy gotowe do sałatki, nakładamy. Dobrze, więc... A, jeszcze Wam nie pokazałem cykorii. Cykorię pokroiłem sobie w takie właśnie różne płateczki, które, co właśnie zrobiłem, to tak. Przecinam tylko ją na pół i odcinam końcówkę. I powstają nam takie dłuższe właśnie fajne rzeczy. Ok, kochani, więc nakładamy. Zaczniemy od dressingu. Następnie wszystko sobie po prostu rozkładamy, jak lubimy. Ogórka, dlatego go pokroiliśmy w takie różne rzeczy, że można go sobie powywijać. Pamiętajcie, że jecie również oczami. Wszystko o wiele bardziej smakuje, jak wygląda pięknie. Następnie makrelka. I makrelkę tylko sobie pourywamy w takie dzwoneczka różne. Nie wiem, czy to dzwoneczkami <laughs> można nazwać, ale w takie kawałeczki po prostu. I teraz cykoria. Ok. Następnie pora na naszego marynowanego kalafiorka.
Smaczny on jest.
O, widzisz? Kasia mówi, że takiego kalafiorka to możecie sobie po prostu pokroić, tak zamarynować i siedzieć oglądając filmiki na YouTube, po prostu skubać, albo oglądając moje filmiki sobie go skubać, wtedy wam się nie będzie chciało jeść.
I nie przytyjemy.
I nie przytyjecie, bo jest naprawdę lekki i dietetyczny. A taki jest przecież plan tego wszystkiego.
Plan jest taki, żebym się w kieckę zmieściła, którą sobie kupiłam w styczniu.
I teraz słuchajcie, ja tutaj ten dressing również go użyję na talerzu. Z tymi takimi malutkimi kawałeczkami kalafiorka. Bo to przecież jest wszystko smak. I teraz, kochani, tylko świeży, dużo świeżego koperku na wierzch.
Ok, więc kochani, danie wygląda tak. Mam nadzieję, że macie ochotę zjeść taką właśnie sałatkę. Mam nadzieję, że danie Wam się podoba. Oczywiście wszystko również moglibyście sobie po prostu włożyć w miskę i delikatnie wymieszać, ale jak tak będzie wyglądało, to będzie dużo bardziej i lepiej smakowało. Więc kochani, mam nadzieję, że następny film się podobał. Będzie więcej, obiecuję, dietetycznych. Cały czas Kasia się śmieje ze mnie, że teraz tylko chodzę i myślę, co tu dietetycznego dla Was ugotować.
Na co zamienić masło?
Na co, właśnie co? Szukam zamienników na masło, co nie jest proste, oczywiście. No nic, mam nadzieję, że film się podobał. Gorąco Was pozdrawiam, a kochani, pamiętajcie, żeby mnie polubić na Facebooku. I kochani, jeszcze jedna bardzo ważna informacja, która mi się właśnie przypomniała. Właśnie buduję bloga, czyli wszystkie moje dania będziecie mogli znaleźć na stronie gotowanieWsieci.com. Oczywiście blog cały czas jest w budowie, także wszystko powolutku będzie się tam pojawiało. Więc słuchajcie, jak przepis się zawsze znajdował pod filmikiem, to teraz nie będzie i będzie u mnie na stronie, czyli to danie w momencie, kiedy się pojawi na YouTube, od razu pojawi się na mojej stronie, także zapraszam i tam będziecie mogli znaleźć dokładny przepis i oraz sposób wykonania, czego nigdy nie robiłem pod filmikami, ale będzie i sposób wykonania, więc będziecie mogli sobie na przykład wydrukować przepis i to zrobić w kuchni bez komputera. Dobrze, to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie, gorąco Was pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko i pa pa.